Cześć, z tej strony Naczelny Sklepikarz sklepu www.szpeje.com i dzisiaj znowu pokażę Wam parę znalezisk z weekendu. Nie były to jakieś super spektakularne łowy. Nie przywiozłem tym razem pełnego samochodu, ale kilka niedrogich, fajnych rzeczy. Miło spędziłem czas. Tym razem pojechałem na giełdę do Łodzi, która odbyła się na terenie ośrodka sportowego. Ten ośrodek ma takie założenie parkowe, więc bardzo miło chodziło się po alejkach, wśród drzew, było bardzo przyjemnie, świetnie. Spędziłem czas, no i coś przywiozłem. No a co przywiozłem, no to zobaczmy po kolei. Pierwszą rzeczą to jest taka tabliczka, która w nieagresywny sposób informuje o tym, żeby nie deptać trawników. No i tutaj mamy hasło: i cóż, że chodzisz w modnym buciku, gdy wciąż jednak po trawniku. No i tutaj namalowany taki mak. Fajna tabliczka, za którą dałem 3 dyszki. Wydaje mi się, że dobrze sprawdzi się w jakimś przydomowym ogródku w okolicy trawnika. Coś takiego może wystawać z ziemi i być zaskakującym akcentem vintage w waszym domostwie. Następną rzeczą, którą przywiozłem, to jest zestaw takich znaków, które wydaje mi się, że były jakimiś znakami informacyjnymi na terenie zakładu. Wydaje mi się, że ten zakład musiał mieć jakiś charakter militarny. Dlaczego, to zobaczycie za chwilkę. Pierwszą rzeczą to są takie tablice z takimi czerwonymi gwiazdami, taki znak graficzny. Tutaj akurat nie wiem, na co miałoby to wskazywać. Trudno powiedzieć, czy miało to mieć jakieś konotacje polityczne. Ja muszę powiedzieć, że mimo, że szpeje zacząłem prowadzić w Muzeum PRL-u, to zawsze uciekałem od sprzedawania pamiątek typowo komunistycznych. Po prostu uważam, że takie popiersia Lenina czy Stalina to nie są fajne gadżety do postawienia sobie w domu i świadomie z tego zrezygnowałem. Zawsze chciałem to wzornictwo i te przedmioty z PRL-u pokazywać to, co było dobre, a nie to, co było złe, i wydaje mi się, że nawet mi się to trochę udało. Następne tablice, zobaczcie, to takie strzałki. No one, co można zrobić z takimi strzałkami? One mogą wskazywać na coś istotnego, co uważamy, że warto uwypuklić w naszym mieszkaniu. Tutaj mamy taki typowy znak drogowy informujący o wzniesieniu. Tutaj wykrzyknik, również takim wykrzyknikiem możemy uczulić na coś bardzo ważnego. Możemy na przykład to powiesić przy legowisku dla psa albo kota. No i teraz będą dwie moje ulubione tabliczki. To zobaczcie na to. To jest tabliczka, która pewnie informowała o jakimś zakładowym natrysku. No i ja bardzo lubię szukać nowych kontekstów dla takich przedmiotów vintage, więc jeżeli wyrwiemy ją z takiego zakładu, możemy zastanowić się, jak może nam służyć dzisiaj. No i dzisiaj wydaje mi się, że jeżeli ktoś odważnie podchodzi do wystroju wnętrz, no to może sobie to powiesić w łazience, w okolicach prysznica, ewentualnie przy jakiejś umywalce albo nawet w kuchni przy kranie.
Będzie wiadomo, o co chodzi. No i chyba najlepsza tablica, zobaczcie, z jakiegoś, no chyba pola minowego. Natomiast ja użyłbym sobie tego przy lustrze, czyli najlepszym miejscu w domu do strojenia min. No i wydaje mi się, że taką humoreskę można sobie zafundować. Pamiętajcie, że nie należy się bać szalonych pomysłów we wnętrzach. Nie wiem, ja na przykład nie lubię mieszkać w takich miejscach jak z żurnala zaprojektowanych w bardzo przemyślany sposób. Trzeba sobie dać trochę luzu i trochę poszaleć. Zawsze coś takiego przecież można ściągnąć, jak się znudzi. Następna rzecz to taki zakup, który jest trudny do zracjonalizowania. To jest taki zestaw do gry w bule. Te bule są bardzo ładnie wykonane z drewna dębowego i pomalowane na jaskrawe kolory. No i leżą sobie w bardzo gustownej plastikowej siateczce. Zobaczcie. No i fraza, której zawsze chciałem użyć, kupując coś takiego, czyli pytamy sprzedawcy, ile bule za te bule. No i jest żart, jest uśmiech, coś, co lubimy najbardziej. W bule grał nie będę, bo nie umiem. Będzie to przedmiot typowo dekoracyjny, jeszcze nie wiem, co wymyślę. No ale pewnie trafią do sklepu na Kazimierzu i każdy będzie mógł sobie wymyślić, co z nimi zrobić we własnym zakresie. Teraz kolejna rzecz. Zobaczcie, to jest lampka polskiej marki Zaos, tak zwany pingwinek, tak się potocznie na niego mówi. Tych lampek miałem już kilka. Najczęściej występują w czarno-białym kolorze. Raz zdarzyła mi się w niebiesko-białym kolorze. No a tutaj wyjątkowy egzemplarz w takim miętowym kolorze. No i co ważne w wypadku tych lampek Zaosa, to jest ten klosik, którego zwykle brakuje, taki półokrągły z matowego szkła. One się tukły na potęgę, więc te pingwinki spotykam 9 na 10 egzemplarzy go nie ma, a tutaj egzemplarz zachowany w idealnym stanie, sprawny, w niespotykanym kolorze. Bardzo dobra alternatywa dla seryjnie produkowanych lampek marketowych. Można sobie coś takiego postawić, ona ładnie rozprasza światło, no i też jest jakąś pamiątką polskiego przemysłu. Z drobnostek bardzo lubię takie metalowe tabliczki. Bardzo często kupuję je w dużych rozmiarach, no ale tutaj znalazły się takie tabliczki mini, były niedrogie, po kilka złotych sztuka, więc kupiłem 10 sztuk. No i zobaczcie, tutaj mamy na przykład taka znana reklama Guinnessa. Tutaj mamy jakąś reklamę Opla. Tutaj whisky Jameson.
Tutaj motyw rowerowy, motywy rowerowe bardzo lubicie. Bardzo znany, przetwarzany chętnie motyw. Tu kolejna reklama Guinnessa. No a tutaj zakonnice pijące jakąś kolę. Na takie tabliczki trzeba uważać, gdyż one są bardzo często i chętnie podrabiane. Są firmy, które korzystają z tych wzorów i odtwarzają je współcześnie. Ja wolę te tabliczki stare i one faktycznie, no może nie są jakoś bardzo stare, no ale nie są to obecnie produkowane rzeczy. Filiżanka w stylu Memphis. No i to jest taki prosty i sympatyczny przedmiot, który nie jest jakimś specjalnym antykiem. Nawet nie będę Wam się wygłupiał i pokazywał tam sygnatury. Wytwór niemiecki, nie bardzo stary. Ale ja po prostu mam słabość do tego stylu Memphis, takiego kolorowego. Jeśli chcecie wiedzieć, co to jest styl Memphis, to oprócz tego, że można to łatwo wygooglować, to nie wiem, odpalcie sobie teledysk Milli Vanilli, zobaczycie tam wtedy jaskrawe kolory, geometryczne marynarki, no i to właśnie taki styl Memphis się wtedy objawiał w ubiorze, w projektowaniu. Zastanawiam się nad tym, żeby może nagrać parę krótkich filmów, które w syntetyczny sposób przedstawią takie style z przykładami. Taki styl Memphis można odnaleźć w wielu popkulturowych dziełach, zobaczcie. No i to też taki serwisik prosty, który gdzieś kupiłem za 15 zł, a do tego po 2 zł, zobaczcie. Kieliszeczki z takim vintage'owym motywem. No i super sprawa. Czyli szklanka z Bertem. Niestety pojedyncza sztuka, bo zapewne była to cała seria z mieszkańcami ulicy Sezamkowej. Ostatnią rzeczą, którą kupiłem, to jest przepiękny kilim, który spróbuję Wam pokazać. Ale muszę sobie zrobić tutaj wcześniej porządek. Przepiękne, geometryczne, kolorowe kilimy. Ja zwykle, jeśli trafię na takim kilim i chcę go wyeksponować w mieszkaniu, to wieszam go na ścianie, no bo szkoda mi, żeby ktoś po nim deptał. I ten kilim, który kupiłem, on nie jest w stanie idealnym. Zauważyłem tam jakieś ze dwie dziurki i poszarpane krawędzie, natomiast pozostała piękna, jaskrawa kolorystyka i ten geometryczny wzór Art Deco. Tych kilimów jest już coraz mniej, więc trzeba je kupować. Zobaczcie.
Mój obiektyw i aparat pozwalają pokazać mi go w ten sposób. Mam nadzieję, że widać. Bardzo lubię te tkaniny. Myślę, że to był bardzo dobry zakup. Pamiętajcie, że tkaniny ocieplają wnętrza. No a tutaj mamy też do czynienia z przedmiotem oryginalnym. Te drobne otwory można naprawić. Są w Krakowie firmy, nie tylko w Krakowie, które zajmują się renowacją takich tkanin, więc nie należy się bać ich kupować. To by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Jest już nas prawie 5000. Spotykam niektórych, którzy oglądają mój kanał na giełdach staroci. Spotykam się z bardzo sympatycznym przyjęciem, jest mi bardzo miło. Także do zobaczenia nie tylko w internecie, ale może na trasie, na szlaku, na giełdach staroci. Do zobaczenia, do następnego razu i pamiętajcie o subskrypcji, żeby przebić te 5000. Cześć.